Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę berberys zwyczajny. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Berberys zwyczajny, inaczej pospolity, gatunek krzewu należący do rodziny berberysowatych. Znany też jako kwaśnica pospolita, kwaśnic. Występuje w stanie dzikim w Europie, w Skandynawii i na Wyspach Brytyjskich. Gatunek zadomowiony. Berberys zwyczajny to ciernisty krzew, który rośnie w zaroślach, na brzegach lasów całej Europy. Krzew ma pokrój wąski o wzniesionych w górę pędach. Można go spotkać także w parkach jako krzew ozdobny. Jego żółte kwiaty, które są zebrane w zwisające grona o długości do pięciu centymetrów, kwitną w maju i czerwcu. Lubi miejsca słoneczne lub półcieniste, o podłożu żyznym, lekkim, umiarkowanie wilgotnym i przewiewnym. Podłoże ciężkie i mokre powoduje, że berberys słabo rośnie. Krzew jest wytrzymały na warunki miejskie, okresową suszę oraz mróz. Zarówno liście, pędy, owoce, jak i kwiaty berberysu pospolitego bogate są w witaminę C i wykorzystywane w lecznictwie. Berberys pospolity to krzew chętnie sadzony w ogrodach. Może być ciekawą propozycją na żywopłot lub obwódki. Sprawdzi się w uprawie balkonowej w pojemniku. Piękny kolor liści będzie idealnym uzupełnieniem dla kompozycji zarówno miejskich, jak i wiejskich.